Dzisiejszy magazyn kulturalny poświęcimy wystawie prac fotografika Maćka Michalskiego prezentowanej w Galerii M w Środowiskowym Klubie Barak. Imprezie mikołajkowej, która odbyła się w Miejskiej Bibliotece Publicznej przy ulicy Świętego Jana. A na zakończenie, jak zwykle, zaproponujemy Państwu udział w imprezach kulturalnych, które odbędą się w ciągu najbliższych 14 dni. Działająca przy Środowiskowym Klubie Kultury grupa fotografików, którzy nazwali siebie Grupą 41 bis, wystawiała w rodzimym baraku już wiele swoich prac. I właśnie tam, wychodząc naprzeciw potrzebom, z inicjatywy szefowej grupy 41 bis Małgosi Stachelskiej powstała Galeria M. Jej celem jest umożliwienie pabianickim plastykom i fotografikom zaprezentowanie swojej twórczości. Jako pierwszy w dniu otwarcia Galerii M 7 grudnia swoje prace wystawił znany z licznych prezentacji fotografii, jak sam siebie nazywa, kontroler grupy 41 bis Maciek Michalski. Wśród zaprezentowanych jego prac możemy zobaczyć portrety, akty, kolaże oraz fotografie na ceramice. Część fotogramów została wykonana w rzadko oglądanych i trudnych do realizacji technikach specjalnych, takich jak olej czy guma. Wystawa nosi tytuł Most na rzece snów, a oglądać ją będziemy mogli jeszcze przez kilka tygodni. Zachęcamy Państwa do odwiedzenia Galerii M w Klubie Kultury Barak.
Czarodziej i nie tyle terie, tylko T, R, P, R.
Cicho być! Ja mówić, ty słuchać. Ty mnie odczarować z Cyrkolandu. Mnie być i ja się bać.
9 grudnia w Miejskiej Bibliotece Publicznej przy ulicy Świętego Jana odbyła się impreza mikołajkowa dla dzieci, które są stałymi czytelnikami biblioteki i korzystają z jej zbiorów.
Czarodzieja zła.
Aktorzy z jednego z łódzkich teatrów, Ryszard Chlebuś i Mirosław Chronowski, przygotowali dla młodej widowni bajkę pod tytułem Kłopoty czarodzieja. Nie było to jednak typowe przedstawienie, a raczej forma wspólnej zabawy, bowiem dzieci będące widzami dość często stawały się aktorami.
No znowu się musiałem pomylić w moich czarach. Zaraz i oberwałem, muszę znaleźć swoją książkę. Gdzie ją położyłem? A tu jest, dziękuję wam bardzo. Dziękuję. Idę sprawdzić moje czary, bo ja się ciągle w nich mylę tak. Abracadabra, ojej, ojej, ojej.
Kim ja jestem? Kim? Rzeczywiście klaunem. Klauny Patek do usług. Tylko co ja tutaj robię?
Bajkę dzieciom trzeba dać. Bajkę dzieciom trzeba dać.
Ale przecież klauni nie opowiadają bajek! Bajkę dzieciom trzeba dać, bajkę dzieciom trzeba dać. Tak, bo naprawdę to ja mógłbym opowiedzieć bajkę. Tylko potrzebowałbym kogoś do pomocy. Jakiś odważny chłopiec jest może? Odważny, fajny? Fajny i odważny. To chodź do mnie. To chodź, poczekaj, ja tutaj raz, dwa, trzy, o! O! Może to krzesło weźmiemy, chodź. Skakuj na krzesło. Skakuj. Nie, no nie ma się, tam się daj, a tu skakuj. Skakuj na krzesło, nogami. Raz można, no, op, a tak. Jak masz na imię? Mariusz. Mariusz ma na imię Mariusz. Cześć Mariusz, witam cię. Klaun Patek. O, a, Mariusz, o, ja no, rękę mi urwiesz. Mariusz, stań tak jak Schwarzenegger. Pokaż mi swoje. Ale silny facet mi się dzisiaj trafił. Dobra, Mariusz, pomożesz mi opowiedzieć bajkę? Tak? No to świetnie. Więc chcecie bajki? Tak? Tak. Oto bajka. Mariusz, chusteczka do nosa ci wypadła. Nie twoja? Już wiem, już wiem. Mariusz jest na scenie aktorem, a aktor powinien mieć kostium i to na pewno jest kostium dla Mariusza. A jest. O, pięknie. No to uwaga, teraz sprawdzimy twoje umiejętności. Umiesz się śmiać? Umiesz się śmiać. To uwaga, teraz zaśmiejesz się takim śmiechem numer 8. Słuchajcie, to nie będzie łatwe. To będzie śmiech taki. <laughs> Spróbuj. No, a teraz tak śmiało, tak. <laughs> No. Była sobie pchła, szachrajka. A, niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak małego wzrostu i nędznego, pchlego rodu mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa. Mariusz, psoty i gałgaństwa, postrasz ich. Ale tak, żeby im w pięty weszło, tak. No, spróbuj. No śmiało, nie bój się, tutaj nikt ci tu nie podejdzie, zobacz. Tak. Popatrz, popatrz. No spróbuj, no. No śmiało. O, widzisz, tam dziewczyna jedna to aż piszczała.
Takie psoty i gałgaństwa jak pchła owa, proszę państwa. Pchła szachrajka rzekła.
Lubię czasem w pchełki pograć w klubie.
No więc ubrana jak z igiełki pojechała zagrać w pchełki. A że była bardzo mała, między pchełki się wmieszała i po stole sama skacze. Umiesz skakać? Dawaj rękę. Zeskakuj. No pięknie, a teraz daj mi drugą rękę i skaczemy razem. No i po stole sama skacze. Co to znaczy, myślą gracze? Którąkolwiek spojrzeć stronę, wygrywają wciąż. Oła, zielone, Mariu, puść mnie! Au! Nim się gracze połapali, pchła szachrajka wyszła z sali i z wygraną swą, pokaż ile wygrałeś, ale pieniędzy, i z wygraną swą do domu pojechała, ale po kryjomu i bez kostiumu. Uciekaj, ja się ciebie boję! Brawa dla Mariusza! Pięknie!
I jeszcze na zakończenie nasze propozycje imprez kulturalnych na najbliższe 2 tygodnie. 19 grudnia o godzinie 11 w Miejskim Ośrodku Kultury odbędzie się koncert Agnieszki Fatygi, która zaśpiewa dla Państwa najpiękniejsze polskie kolędy. 20 grudnia to dzień, w którym Urząd Miasta Pabianic i Miejski Ośrodek Kultury zapraszają wszystkich Państwa do wzięcia udziału we wspólnej choince miejskiej. Impreza rozpocznie się o godzinie 17. Dzieci i młodzież z pabianickich szkół ustawieni wzdłuż ulicy Zamkowej od kościoła Świętego Mateusza do kościoła Najświętszej Maryi Panny z zapalonymi zimnymi ogniami w dłoniach zaśpiewają napisaną przez Dorotę Koman kolędę. Następnie na placu przed kościołem Świętego Mateusza rozpocznie się wigilijny happening Teatru Ognia i Papieru.